Czy myślisz, że właśnie zabiorą?
Po to dano tobie rozum, żebyś z niego korzystał. Nie umiesz z niego korzystać? Zasuwa. A jest takie powiedzenie, jak baran czy owca, to co się robi? Goli. I tak właśnie banki robią. Golą. Po to ci dano rozum, żebyś go używał. Dlatego po to mi dano ten rozum. Nie biorę leasingów. Jeżeli nie mam, nie biorę. Odkładam sobie pieniążki i idę za gotówkę kupuję.
Czy kiedykolwiek wziąłeś jakiś kredyt w banku?
Oczywiście, że wziąłem kiedyś na początku jakiś kredyt z banku, ale to były po prostu takie dofinansowania drobne, małe gdzieś coś, ale przez moje życie, jak brałem ten kredyt, bo musiałem wziąć przykładowo na coś tam, ale to krótkoterminowe, 5 miesięcy, 6 miesięcy i od razu to szybko oddawałem. Nie czekałem i od razu w każdej umowie, kiedy zapis był, bo banki miały moją historię, więc po prostu chwilowe było. Bez problemu dostawałem ten kredyt i od razu go po 5 miesiącach szybko go oddawałem. Więc nie, to nie ma w banku nic za darmo.
Tak, no i tak, tak jak powiedziałeś.
Ktoś